Zauważyć, że kanał Tubsona jest swego rodzaju ostoją dla tych, którzy żywią ogromną niechęć do Mamona.
No Tubson, ja postaci Tubsona nie ogarniałem, ale kiedyś mi ktoś go chyba o nim powiedział, Mieszko mi chyba o nim kiedyś powiedział, bo on tam z nim grał chyba, no w kurwę dawno temu. Ja mówiłem, że to jest polski Forsen, bo Forsen tak samo ma plakat tej swojej emotki Lule, a Tubson ma kurwa Jaspera i identycznie ułożoną kamerkę kurwa jak Forsen. Już nie ma? A okej, no to nieważne, mówię, że to polski Forsen to jest kurwa. No i ten.
Jak to nie mam? Od zawsze jest to samo, non stop, cały czas.
I ja nie wiedziałem, czym się Tubson zajmuje, ale Tubson <laughs> generalnie zajmuje się tym, że ogląda na swoim streamie streamy Mamona. <laughs> Niesamowite. Ostatnio mi się wyświetlił jego stream, wchodzę do niego i on gra w jakąś grę i w małym ekranie ma streama Mamona. <laughs> I z niego bekę ciśnie cały czas. Niesamowity człowiek.
To chyba był Isaac wtedy. Bo rzadko kiedy, kurwa, w okienku na grze jest dziadek.
No normalnie, kurwa. Serio, on gra w jakąś
A wtedy miał promo do platyny i musieliśmy to na żywo zobaczyć. Co tam z jakąś babką grał.
grę i ma mały ekranik streama Mamona. To jest jego największy hejter, kurwa. Niesamowite.
Albo Terraria, tak!
Tak, która jest zajęta, po prostu która jest zajęta.
Tak, albo Terraria, jak był drunk stream, no ale to wtedy takie jaja były, że to chuj. Wtedy na tej Terrarii. Co on tak się wyginał, kurwa, dziwnie tańczył i <laughs> czy tam dar, kurwa. Bez muzyki tańczy? No jak, kurwa, bez muzyki? <laughs> O kurwa. To było najlepsze, co było. Najlepszy drunk stream. Podczas hardcora w Terrarii, którego wygrałem w ogóle. Najtrudniejszy tryb Terrarii na hardcorze, bez śmierci. Haha, udało się.
Że chętnie by się z nim spotkał i na jakiś obiadzik bądź na kolacyjkę się umówić.
Ja pierdzielę.
Tylko problem jest taki, że ona jest zajęta, a wtedy na tym kanale też był jej chłopak.
Ale Multi zamiast powiedzieć, słuchajcie, Tubson to jest inwentor Mamona, stworzył pierwszego shota z Mamonem, który miał pół miliona, kurwa wybił go i tak dalej, to powie tylko, że go oglądam. Oj, Multi, chyba będzie drama. On nawet tego pewnie nie wie? Pewnie tak, mało kto wie. To w sumie go nie obwiniam.